Widzowie TzG pokochali Matyldę Bagińską. Tak dekadę temu wyglądała siostra Mikołaja. Są gwiazdy, które rodzą się w blasku fleszy. I są gwiazdy, które rodzą się w sercach. Matylda Bagińska należy do tej drugiej, znacznie rzadszej i cenniejszej kategorii. W jednym, krótkim, magicznym momencie, podczas rodzinnego odcinka Tańca z Gwiazdami, skradła całe show. Ukradła je nie tylko swojemu sławnemu bratu, Mikołajowi Bagiemu Bagińskiemu, ale wszystkim uczestnikom, jurorom i całej produkcji. A teraz, gdy dołączyła do internetowego wyzwania i pokazała swoje zdjęcia sprzed dekady, Polska znowu oszalała na jej punkcie. Bo jej historia to coś więcej niż tylko medialna ciekawostka. To lekcja. Lekcja o sile, o radości i o tym, że prawdziwe piękno nie zna żadnych barier. Pamiętacie ten wieczór? Odcinek rodzinny Tańca z Gwiazdami. Na parkiet, u boku Mikołaja i Magdaleny Tarnowskiej, wchodzi ona. Drobna, uśmiechnięta dziewczyna. Jego siostra, Matylda. Miała być tylko tłem, gościem specjalnym. Ale w chwili, gdy zaczęła tańczyć, stało się coś niezwykłego. Zniknęła rywalizacja. Zniknęły punkty od jurorów. Została tylko czysta, nieskrępowana radość. Jej energia, jej naturalność, jej autentyczny uśmiech to wszystko było tak magnetyczne, że nie można było od niej oderwać wzroku. Cała Polska w jednej chwili zakochała się w Matyldzie. I zaczęła zadawać pytania. Kim jest ta niezwykła dziewczyna? Okazało się, że jej życie to historia nieustającej walki i triumfu. Matylda ma zespół Downa. Ale to nie jest jej definicja. To jest tylko jeden z wielu elementów jej bogatej osobowości. Bo Matylda to przede wszystkim wojowniczka. To sportsmenka. To mistrzyni Europy w pływaniu synchronicznym, która zdobywała złote i brązowe medale. To artystka, która kocha taniec. To influencerka, której profil na Instagramie śledzi ponad 80 tysięcy ludzi, szukając inspiracji i pozytywnej energii. I właśnie teraz ta nowa gwiazda polskiego internetu postanowiła pokazać nam swoją przeszłość. Dołączyła do popularnego wyzwania i opublikowała zdjęcia z 2016 roku, gdy miała zaledwie 11 lat. I te zdjęcia, w swojej niewinności i słodyczy, są jak wehikuł czasu. Widzimy na nich tę samą, radosną, pełną życia dziewczynkę, którą pokochaliśmy na parkiecie. Ten sam uśmiech, te same błyszczące oczy. Ale te fotografie to coś więcej niż tylko sentymentalna podróż.
To potężny symbol. Symbol przemiany, rozwoju i siły. Pokazują, że osoba, którą dziś podziwiamy, nie wzięła się znikąd. Że jej siła, jej determinacja, jej optymizm były w niej od zawsze. To przypomnienie, że autentyczność to nie jest coś, co można sobie kupić albo wykreować na potrzeby mediów. To coś, co buduje się latami. Reakcja internautów była euforyczna. Sekcja komentarzy pod jej postem zamieniła się w festiwal miłości i zachwytu. Najsłodsze, co dziś mogłam zobaczyć. Od zawsze taka śliczna. Piękna, jak zawsze. Te proste, ale jakże szczere słowa, to dowód na to, jak głęboką więź Matylda zbudowała ze swoimi odbiorcami. Ludzie nie widzą w niej siostry znanego influencera. Nie widzą w niej osoby z zespołem Downa. Widzą w niej po prostu Matyldę, piękną, utalentowaną, inspirującą młodą kobietę. Jej historia to najważniejsza i najpiękniejsza opowieść, jaka zrodziła się w tej edycji Tańca z Gwiazdami. Opowieść o tym, że prawdziwe gwiazdy świecą najjaśniej wtedy, gdy są po prostu sobą.